W tym filmie opowiem Ci, czego jako trener behawiorysta psów szczerze nie cierpię, jeśli chodzi o postępowanie niektórych opiekunów psów. Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania. Gdy byłem dzieckiem, chodziłem z bratem i innymi dziećmi na przystanek autobusowy oddalony od mojego domu około jeden kilometr. Mieszkaliśmy na wsi i żeby dojść do tego przystanku, musieliśmy minąć kilka domów. No i codziennie, mijając jedno z podwórek, przeżywaliśmy po prostu horror. No i dlaczego? Otóż dlatego, że za każdym razem wyskakiwał stamtąd na nas wielki, czarny, niebezpieczny Rottweiler. Codziennie wyskakiwał na nas, szczekał, warczał, pokazywał zęby i szedł za nami jeszcze kawałek. Jako dzieciaki byliśmy przerażeni, bo pies był naprawdę mocno agresywny. Oprócz niego był jeszcze drugi, mniejszy pies, który zachowywał się podobnie. Nasi rodzice próbowali rozmawiać z tymi sąsiadami, prosili, aby zamykali te psy lub w jakikolwiek inny sposób je zabezpieczali. No niestety to nie przynosiło skutku i sytuacja trwała tak cały czas. Psy nadal biegały luzem i nas straszyły. Teraz, patrząc z perspektywy czasu, mając wiedzę, którą mam teraz, jestem przekonany, że wielokrotnie w tamtych czasach otarłem się po prostu o śmierć, bo ten pies był gotowy zaatakować. Na szczęście nigdy tego nie zrobił, ale tak naprawdę było o włos od tragedii. I to jest właśnie to, czego nie cierpię w zachowaniu tego typu właścicieli. Puszczania psów luzem po wsi, a nawet niekiedy puszczania takich psów po mieście. Wielokrotnie, czy to jadąc rowerem, czy spacerując, napotykałem psy, które chodziły sobie luzem, pomimo że miały swój dom i swoich właścicieli. Często takie psy goniły za moim rowerem, oszczekiwały mnie, groziły i zdarza się to nam wszystkim tak naprawdę. I jest to niebezpieczne, niekomfortowe i ogólnie nieprzyjemne, gdy tego typu psy nas atakują. Każdy, kto to przeżył, może to potwierdzić, tak myślę. Niekiedy zdarzają się wypadki rowerowe, bo rowerzysta, próbując odgonić psa, po prostu się przewraca. I niestety właściciele takich psów nie widzą w tym nic złego, w szczególności gdy pies jest mały. Jeśli pies jest nieduży, to im się wydaje, że jest niegroźny, więc nie trzeba go pilnować, nie trzeba go zamykać. To oczywiście nieprawda, a każdy opiekun bierze odpowiedzialność za swojego psa, czy tego chce, czy nie chce. Widywałem również tego typu psiaki w mieście. Początkowo myślałem, że są bezdomne, bo włóczyły się za mną i za moim psem, jednak z czasem zauważyłem, że wracają w jedno miejsce do swoich domów. Właściciele po prostu w ten sposób pozwalają im na samodzielne spacery. Nie dość, że jest to niebezpieczne dla ludzi, których pies może zaatakować, to jest to też niebezpieczne dla samych psów, które mogą wpaść pod samochód i też spowodować wypadek komunikacyjny jakiś. Także jest to bardzo niebezpieczne. Takie postępowanie dla mnie jest bardzo nieodpowiedzialne i chociaż jestem zazwyczaj bardzo wyrozumiały, to w tej sprawie po prostu zachowanie tego typu właścicieli mnie wkurza. Oczywiście wkurza mnie też trzymanie psów na łańcuchu. Takie psy zazwyczaj mają wydeptany półokrąg, przewróconą miskę do góry dnem, zardzewiały łańcuch i byle jak posklecaną budę.
W zimie łańcuch przymarza im do szyi, w lecie nagrzany parzy im skórę. Psy, rzucając się na tych łańcuchach, nieświadomie kaleczą sobie szyję, gardło, kark. Zazwyczaj oczywiście nie mają żadnych spacerów, a jedyne kontakty towarzyskie to gdy raz na dzień właściciel przyniesie im resztki ze stołu do zjedzenia. Oprócz tego oczywiście nad takim psem i jego wydeptanym półokręgiem unosi się smród fekaliów, niedojedzonych resztek i psa, który nie kąpał się często od wielu lat. Uważam, że to obrzydliwe, że ludzie w ten sposób traktują swoje zwierzęta i moimi filmami co jakiś czas chcę dawać wyraz sprzeciwu wobec tego typu praktyk. Tak samo wkurza mnie, gdy pies całymi dniami biega po podwórku, oszczekuje wszystkich i wszystko, ucieka sam na ulicę, bo się na przykład podkopuje albo przeskakuje przez ogrodzenie. Opiekunowie takiego psa czasami pytają mnie, co zrobić, żeby nie uciekał. To jest irytujące, bo oni chcą tylko szybko pozbyć się problemu, a nie dbają o to, dlaczego ten pies chce wyjść. A przecież to jest jasne. Tego typu pies potrzebuje spacerów, aktywności fizycznej, aktywności intelektualnej. Skoro właściciele nie są w stanie mu tego zapewnić, to on sam, niejako na własną łapę próbuje sobie poradzić. Bo to nie jest tak, jak niektórzy uważają, że pies ma podwórko, więc się sobie wybiega i mu to wystarczy. No nie wystarczy, bo nie chodzi o samo bieganie, a również o potrzebę rewirowania terenu, o węszenie nowych zapachów, o jakąś stymulację umysłową. Tego nie da się zrobić, będąc więźniem swojego podwórka. Phoebe, poproszę subskrypcję. Irytuje mnie również podbieganie psów na spacerach do mojego psa, do mojej Phoebe. Wszyscy niestety jako psiarze się z tym spotykamy. Wielu opiekunom wydaje się, że psy zawsze muszą się ze sobą zapoznać i pobawić. Niestety w większości przypadków nie ma to nic wspólnego z zabawą. Zamiast tego psy się stresują, a ze względu na ograniczoną przestrzeń nie są w stanie się ze sobą sprawnie komunikować, co często rodzi konflikty, często też prowadzi do agresywnych zachowań. Po prostu wielu opiekunów nie panuje nad swoimi psami, puszczają je luzem i pozwalają podbiegać gdzie tylko im się spodoba. To prowadzi do lęków u niektórych psów, a w konsekwencji też czasami do agresji, tak jak wspominałem. Napiszcie mi proszę, czy też wkurzają Was tego typu sytuacje, które omówiłem na filmie i dajcie znać, czego jeszcze nie lubicie w psim świecie, co Was po prostu irytuje, bo wiem, że czasami takie rzeczy są. Proszę też o udostępnienie tego filmu, aby dotarł do jak największej liczby opiekunów psów. Dzięki temu istnieje szansa, że niektórzy opiekunowie, którzy postępują tak jak dzisiaj opisałem, opamiętają się i być może zmienią swoje zachowanie. Ja dziękuję za uwagę. Emil Nesterowicz z zespołu Czerwonego Pieska i Phoebe.